Witamy w KRUSZ-BAU. Firma KRUSZ-BAU zajmuje się sprzedażą oraz dystrybucją nowoczesnych i wysokiej jakości materiałów betonowych. Posiadamy szeroką ilość rozwiązań do zagospodarowania przestrzeni prywatnych, jak i publicznych. Jesteśmy rodzinną firmą, która powstała z pasji i doświadczeniu w gospodarowaniu przestrzeni prywatnych, jak i publicznych. Stawiamy na jakość wykonanych prac. Zapraszamy do strefy klienta na naszej stronie internetowej www.krusz-bau.com. Sprzedajemy elementy betonowe, płyty tarasowe, kostki brukowe, ściany oporowe, kruszywa budowlane, ozdobne i wiele innych. Jesteśmy największym dystrybutorem płyt tarasowych w Szczecinie. Zapraszamy do salonu wystawowego KRUSZ-BAU. Setki płyt tarasowych, kostek brukowych, innych elementów betonowych w jednym miejscu. Projektujemy przestrzeń prywatną oraz publiczną. Wykonujemy, realizujemy Twoje marzenia. Jesteśmy firmą, która wykona pracę od projektu po realizację. Inwestycje prywatne, inwestycje publiczne. Zapraszamy do KRUSZ-BAU. Poznajmy się.